Cześć, witajcie w kolejnym dniu. Dzisiaj jest 25, pewnie filmik się pojawi 26. Powiem wam tak, niestety są takie zawody, że i w święta trzeba pracować. W moim przypadku muszę iść do pracy. Powiem wam szczerze, trochę po chamsku dziewczyny postąpiły, bo wiedzą, że kończy mi się umowa 28, a niestety w święta mnie wszystkie władowały. Niestety wszystkie święta muszę pracować. No nie fajnie, nie fajnie załatwiły mnie dziewczyny. Ja miałam urlop, który chciałam właśnie wybrać teraz. Święta mieć wolne, no trudno. Miałam wolne, a to dlatego, bo będę miała inną pracę. Tak, i w tej innej pracy będę miała wszystkie święta wolne. Więc idę do pracy cały czas. No powiem wam, no nie fajnie, nie fajnie, jest dosyć zimno, ale do pracy niestety trzeba iść.
Dostałam paczkę od babci, którą muszę otworzyć, ale na razie nie jestem jej po prostu w stanie otworzyć, bo miałam mały wypadek z palcem, widzicie sami. Dosyć paskudnie wygląda, jak jesteście wrażliwi, to nie oglądajcie. Miałam mały wypadek, no i powiem wam szczerze, miałam cyrki z tym palcem, bo nie byłam w stanie go, w ogóle krwi nie byłam w stanie zatamować. Musiałam lecieć, bo to w pracy się wydarzyło, musiałam lecieć na izbę przyjęć, żeby pomogli mi to zatamować i udało się. Tak, było wszystko pięknie, ładnie, dopóki nie chciałam ściągnąć gazy. Chciałam ściągnąć gazę, gaza się przykleiła. Moczyłam, odmaczałam w wodzie utlenionej, zwykłej wodzie. No próbowałam, żeby jakkolwiek wziąć i ściągnąć tą gazę. Byłam zmuszona oderwać. I znowu zaczęła lecieć krew. Znowu nie mogłam zatamować. Powiedzmy, że się udało, widzicie sami. Zaczyna pomału wysychać. Więc jest no nieciekawie z palcem, jest dosyć głęboka rana. Podejrzewam, że zostanie mi blizna. Zobaczymy, tak? A tam moja tamusia, widzicie ją? Widzicie ją? Ona już tam stoi, ona chce iść na dwór.